Cześć ludzie kochane. <clears throat> Chciałem wam powiedzieć taką historię. Czy was uczulić, czy ostrzec, czy dać radę. Nie wiem. Słuchajcie, zdarza się, że ktoś w domu kradnie pieniądze. To znaczy, pod jakim względem? Jest osoba starsza, chora na Alzheimera czy na coś. Kurde, w domu mi kradną pieniądze. Ale nikt nie ukradnie i się rodzina tylko denerwuje. No jak? Przecież nikt nie wziął. Chciałem to nagrać po to, żeby was uczulić. To wczoraj było. Przyszła sąsiadka, dałem jej pieniądze na leki. Akurat szła do apteki, wykupiłem jej lekarstwo. Mówię, a to zobaczę tak, bo ja sobie zapisuję. Mam zeszyt i zapisuję, ile renty, ile na co wydałem, żebym wiedział, jak stoję finansowo. Na co mi jeszcze w miesiącu wystarczy. Tak, kupuję papierosy, piszę papierosy, obiad to obiad. To, co akurat dostałem od pani Zuzanny, to dostałem na pierogi, ale to był przelew, to nie była gotówka. To akurat tego nie zapisuję, ale gotówkę zapisuję. No i patrzę wczoraj, ile mi zostało. Sąsiadka już wzięła pieniążki, poszła do apteki. Liczę, kurde, stówy nie ma. A mówię tak, jestem w domu sam przecież. Jak ktoś przyjdzie, to jest koło mnie. Mówię, o kurde, gdzie ta stówa? No nikt mi nie ukradł, no bo nie miał jak. No nikogo nie zwalam. Szukam po chałupie, gdzie ja to wpierniczyłem. Nie ma. I co się stało? Biorę zeszyt, gdzie zapisuję, na co wydałem, ile, ile, ile. No i rachunki są i się zgadzają. Się zgadzają. Mówię, kurde, stówę wcięło. Myślę, czasami myślę, myślę. To byłem w szpitalu, byłem u lekarza, byłem lekarstwa, kupiłem to, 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 to. Ale zapisane jest. Mówię, dobra, Mirek, spokojnie. Biorę ten zeszyt jeszcze raz. Stówy nie ma.
Spaliłem papierosa i cały czas myślę, gdzie ta stówa? Mówię, no nie, no nie. Robię z siebie idiotę czy z kogoś złodzieja. To niemożliwe. Biorę trzeci raz ten zeszyt, patrzę i zrobiłem jeden błąd. Zamiast napisać wydatek 140, ja napisałem, przeliczyłem to i tu się pomyliłem i napisałem wydatek 40. I tutaj była ta stówa. I dlatego chciałem wam powiedzieć, jeżeli macie kogoś w rodzinie, kto jest chory, niech zapisuje, na co wydaje. A jeżeli zapisze i kiedyś stwierdzi, że mu zginęły jakieś pieniądze, weźcie ten zeszyt i zobaczcie, czy on się gdzieś nie pomylił. Kiedyś mi facet opowiadał, że miał w domu tam chorą mamę czy teściową, już nie pamiętam. Mówi, zawsze gdzieś coś wpierniczyła i mówiła, że w domu kradną. Dzieci ją okradają. A się okazało, że ona brała pieniądze i żeby jej nie ukradli, chowała pod poduszkę. Najczęściej leżała, łóżko wiecznie pościelone, rozesłane i pod poduszką trzymała te pieniądze, a później ze względu na swoją chorobę zapominała. Żona tego faceta poprawia jej łóżko, patrzy, pod poduszką kasa leży. No i uważajcie, nie chciałbym, żeby ktoś was niepotrzebnie osądził, że go okradacie. I jeszcze raz mówię, niech tacy ludzie sobie zapisują, jeżeli nie mogą. Ja wiem, może mam niesprawne ręce. Wy zapisujcie za nich. Wziął rentę czy emeryturę, idziecie jemu kupić lekarstwo. To weźcie kartkę, renta tyle, a lekarstwo kosztowało tam, ja wiem, 120 zł, to minus to zostało tyle. Żebyście niechcący nie zostali tak złodziejami. Wiadomo, że nie ukradniecie, ale żeby was nie posądzili. Właśnie wczorajszy dzień to tak mi dał do myślenia. Kurde, już nie będę w pamięci rachunków robił, tylko chyba kalkulator już będę brał, żeby się nie pomylić. Chociaż od wielu, wielu lat raz mi się to zdarzyło.
Ale nigdy nic nie wiadomo. Także jeszcze raz wam mówię. Uważajcie i nie zostańcie złodziejami, nie? Róbcie rachunki za chorych i za siebie, a jak tam, jak robicie za siebie, a jesteście zdrowi, patrzcie, czy gdzieś się nie pomyliliście. Dobra, to na razie tyle. Trzymcie się, uważajcie na siebie i na swoją kasę. Cześć!